W tych warunkach szkolenie, żeglarskie szkolenie teoretyczne i praktyczne. Zupełnie nowy temat wyrósł, kiedy druh Tadeusz Pucia aktywnie włączył się w działalność drużyny. Tadeusz Pucia był ostatnim drużynowym przed wojną naszej drużyny. Zaproponował teorię szkolenia żeglarskiego na stopnie żeglarskie z uzyskaniem patentu żeglarskiego. Program szkolenia był bardzo szeroki, wielogodzinny, obejmował tematy przepisy żeglarskie i żeglugi śródlądowej, klasyfikację jachtów, teorię żeglowania, nawigację i meteorologię, budowę i osprzętowienie jachtów, prace bosmańskie i szkutnicze, nauka węzłów i splajsów, ratownictwa wodnego i bezpieczeństwo żeglowania. Zgłosiło się dużo harcerzy na szkolenie. Nie było w tym czasie podręczników do szkolenia żeglarskiego. Skrzętnie notowano przekazywane wiadomości i zapamiętywano poznane słownictwo. Była też wymiana poznawanej teorii między słuchaczami, bo gdzieś niektóre wiadomości zdobywano poza wykładami. Budowę jachtów uczył druh Roman Matuszczak. Oczywiście był harcmistrzem, też przedwojenny właśnie szkutnik szesnastej drużyny, a równocześnie projektant łodzi żaglowych. Na oryginalnych pomocach dydaktycznych na jachtach, wskazując szczegóły konstrukcyjne z nazewnictwem. Musimy tu dodać, że w żeglarstwie rzeczywiście nazewnictwa dużo obcego, obcojęzycznego jest i musieliśmy przyjmować y, y, te nazwy. Dlatego śpiewaliśmy też gaffelfały, kliwerszoty, wanty, sztagi, halse, zwroty. A zatem to słownictwo właśnie było takie. Ciąg do wiedzy żeglarskiej był duży, bo byliśmy na wodzie obserwowani i cenzurowani przez innych żeglarzy. Najważniejszym jednak było zastosowanie zdobytej wiedzy w praktyce i być dobrym żeglarzem w, każdym w każdych warunkach pogodowych. Na różnych akwenach, małych i dużych, rzekach, kanałach, jeziorach, śluzach, no i na morzu.
To piękne początki ugruntowały uprawnienie żeglarstwa, uprawianie żeglarstwa przez wielu szesnastkarzy do końca życia oraz zaszczepiły, zaszczepiły żeglarstwo następnym pokoleniom.